Przed nami druga niedziela po Bożym Narodzeniu. Nie zdarza się często, nie co roku. Ostatnio dawno nie było. Teraz jest okazja, by zajrzeć do jej czytań. Pięknych, jak zwykle, czytania są zawsze piękne, pozwalające jeszcze raz spojrzeć nam na to, co wspominaliśmy w Boże Narodzenie. I pierwsze czytanie pochodzi z Księgi Mądrości Syracha. To nawiązanie do tematu mądrości. Mądrości, która jest traktowana przez chrześcijan jako zapowiedź Jezusa Chrystusa. To On jest tą mądrością w oczach chrześcijan. To fragment, z którego część wycięto w czytaniu. My słyszymy te najciekawsze fragmenty. Mądrość wychwala sama siebie i chlubi się pośród swego ludu. Otwiera usta na zgromadzeniu Najwyższego i chlubi się przed Jego potęgą. Wtedy przykazał mi Stwórca wszystkiego, ten, co mnie stworzył, wyznaczył mi mieszkanie. I rzekł: w Jakubie rozbij namiot, w Izraelu obejmij dziedzictwo. Przed wiekami na samym początku mnie stworzył i już nigdy istnieć nie przestanę. W świętym przybytku, w Jego obecności zaczęłam pełnić służbę i przez to na Syjonie mocno stanęłam. Podobnie w mieście umiłowanym dał mi odpoczynek, w Jeruzalem jest moja władza. Zapuściłam korzenie w sławnym narodzie, w posiadłości Pana, w Jego dziedzictwie. Tyle czytanie. Jeśli pamiętamy, że to w oczach chrześcijan to Chrystus jest tą mądrością, już wiadomo, o co chodzi. Ten, który był od samego początku, Bóg mnie stworzył jako swe arcydzieło, od samego początku istniałam. My wiemy, że Chrystus jest zrodzony, a nie stworzony, ale jest to jakiś obraz tego, kim jest Chrystus. Ten, który był od samego początku, w pewnym momencie rozbija swój namiot w Izraelu, zaczyna mieszkać w Izraelu. Zaczyna mieszkać przez to także wśród ludzi, także w tym nowym Izraelu, w Kościele wszystkich wieków. To pokazanie Bożego planu zbawienia. Bóg tak kocha świat, że przychodzi na świat i staje się jednym z nas. I to bardzo bliskie odniesienie do tej Ewangelii, którą słyszą przychodzący na mszę w dzień w Boże Narodzenie, ale której mogą nie słyszeć inni. Do prologu Ewangelii Świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo.
Nie będę czytał całości. Polecam taki filmik, który nagrałem na YouTubie, w którym cały ten prolog tłumaczę, ale przeczytam to zdanie, które stanowi sedno tego wywodu. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałą jako jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Słowo stało się ciałem. Ten, który odwiecznie istniał, Bóg, stał się człowiekiem. Zamieszkał wśród nas. Myśmy oglądali Jego chwałę. Czy tylko chwałę? Gdy czytać prolog Janowej Ewangelii, dowiadujemy się coś więcej, że to Słowo jest światłością dla ludzi. To Słowo jest dla ludzi życiem. Może się nam wydawać, że cóż takiego? Chrześcijaństwo jest jedną z wielu religii. Możemy mieć taką pokusę, żeby powiedzieć, no on był nauczycielem i są też inni nauczyciele. A jednak ten nauczyciel jest wyjątkowy. To jest prawdziwy Boży Syn, który stał się dla naszego zbawienia człowiekiem. To jest prawdziwy Boży Syn, który o Bogu w sposób pełny nas pouczył. Dlatego jest tą światłością, która oświeca nasze życie. Jest też światłością dlatego, że pokazuje nam cel naszego życia. Niebo. Nie tych 2,5 metra pod ziemią. Naszym celem jest niebo. I dlatego, że nas oświeca, daje też nam życie. To nasze życie tutaj nie jest tylko wegetacją, ale jest życiem w pełni. Życiem, w którym wiemy, skąd pochodzimy i dokąd zmierzamy. To najważniejsze, dokąd zmierzamy, jaka będzie nasza wieczność. A to wszystko jest realizacją Bożego planu zbawienia i o tym jest mowa najpełniej w drugim czytaniu. Drugie czytanie pochodzi z listu świętego Pawła do Efezjan. To też fragment tego listu. Bardzo ciekawe fragmenty są tutaj opuszczone. Zachęcam do przeczytania. Przeczytam tak, jak słyszymy właśnie w tą drugą niedzielę po Bożym Narodzeniu. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On napełni nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa według postanowienia swej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. I czytamy dalej.
Przeto i ja, usłyszawszy o waszej wierze w Pana Jezusa i o miłości względem wszystkich świętych, nie zaprzestaję dziękczynienia, wspominając was w moich modlitwach. Proszę w nich, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznaniu Jego samego. Niech da wam światłe oczy serca, byście wiedzieli, czym jest nadzieja, do której On wzywa, czym bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych i czym przeogromna Jego moc względem nas wierzących na podstawie działania Jego potęgi. Rozpędziłem się, przeczytałem jeden wiersz więcej. Ale to czytanie pokazuje, jaki jest sens tego wszystkiego, co się wydarzyło, co wspominamy w Bożym Narodzeniu. Bóg ma swój plan i ten swój plan realizuje. Wybrał nas przed założeniem świata. Jeszcze zanim świat istniał, On już wiedział o naszym istnieniu. Nie tylko wtedy, kiedyśmy dorastali w łonie swoich matek, w łonach swoich matek. On znał nas już nawet wtedy, kiedy nawet świat jeszcze nie istniał. Mnie się wydaje, że to ważne wskazanie, że Bogu naprawdę na nas zależy. No bo gdyby nas wcześniej nie znał, gdyby nas nie lubił, to po co by nas powoływał do istnienia? A jeśli nas poznał i zdecydował, tak, ci będą istnieć, ten człowiek, chociaż nam się wydaje łobuzem, będzie istniał, to znaczy, że Bóg lubi go i chce go. A ten Boży plan zbawienia jest tak wielki, że chodzi o to, żebyśmy go też zrozumieli. Żebyśmy wiedzieli, czym jest bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych. Żebyśmy mieli światłe oczy serca, byśmy wiedzieli, czym jest nadzieja, do której On wzywa. No właśnie, my chrześcijanie chadzamy czasami z takimi nisko pochylonymi głowami, z nosami w ziemi, bo wydaje nam się, że to nasze bycie chrześcijaninem tylko nas uciemięża, że inni to się mogą świetnie bawić, bo nic ich nie wiąże. Ale kiedy sobie uświadomimy, do jak wielkich spraw zostaliśmy powołani, jak wielką mamy nadzieję, nie wiem, wydaje mi się, że na pewno warto tą drogą życia chrześcijańskiego kroczyć.